Jesteśmy w domu kardynała Dziwisza, tak?
W cerkwi. No w Mhm.
I tutaj mamy panią, która jest
Bratanicą.
bratanicą. W tym domu kardynał Dziwisz się urodził.
Tak.
Tylko że został przebudowany ten dom, tak?
Tak.
Dobrze. Często przyjeżdża kardynał tutaj w to miejsce?
Czasem dwa razy w tygodniu.
Powiem tak, często, ale i nieraz rzadko. Jak jest tutaj gdzieś na terenie, to się zawsze obraca.
A kiedy ostatnio był?
W niedzielę.
Ostatnio to był w poniedziałek.
W niedzielę.
W poniedziałek. Święto. Jak był w Ludźmierzu.
A on to poniedziałek.
Tak, poniedziałek 15.
Poniedziałek 15.
Czyli 15.
A jak był jeszcze w dawnych czasach, kiedy jeszcze
W Rzymie?
W Rzymie.
papież był tutaj kardynałem, tu również się spotykał razem z kardynałem Wojtyłą.
Raz. Jeden raz tutaj kardynał Wojtyła był w domu. Natomiast zazwyczaj było tak, że kardynał sobie szedł gdzieś w górki, a obecny kardynał Dziwisz wpadał do domu na 5-10 minut, do godzinkę, krótko, ale bywał.
Co zazwyczaj robi kardynał Dziwisz, jeśli tutaj przyjedzie i jak długo jest?
Jest bardzo krótko. Najczęściej wpada, wypija herbatę albo kawę i mówi, że już dalej jedzie.
Godzina półtorej.
<laughs> Więc porozmawia najczęściej.
Ale lubi tak sobie przyjechać do domu, odpocząć.
A jeśli przyjedzie na dłużej, to gdzieś na wycieczkę, powiedzmy
Biorą
W domu rodzinnym.
sobie, tutaj po tych okolicznych górkach spaceruje, odpoczywa.
A jak był kardynał Dziwisz jeszcze tutaj w wieku szkolnym, w jakiś sposób się wyróżniał wśród tutaj osób żyjących w tej wiosce, czy raczej taki nie było nic, nie było oznak tego, że to będzie wielka osoba?
No.
No trudno mi jest się wypowiadać, bo nie pamiętam tamtych czasów, ale z opowieści to nic, powiedzmy sobie, jakiegoś wyróżnienia nie pamiętam.
Zawsze był taki skromny.
Bardzo skromny zawsze, jak dzisiaj zresztą.
A jak papież tutaj był, długo tutaj w tym miejscu przebywał?
Tak, albo też nie lubi, nie.
W domu Ojciec Święty Jan Paweł II był, kiedy była w Rabie w 1977 roku wizytacja, bierzmowanie, wtedy odwiedził nasz dom w tym czasie.